Drodzy, usiądźmy na chwilę. Ta dzisiejsza okoliczność zachęca nas nieco, abyśmy się wsłuchali w Słowo Boże, ale też i wsłuchali się w rytm tego dnia, który jest dniem rocznicy już 77. wybuchu II wojny światowej. Pierwsze bomby, które spadły na Wieluń, pierwsze strzały na Westerplatte. To wszystko zasygnalizowało początek największej katastrofy, największego konfliktu zbrojnego w dziejach ludzkości. Mówi się, że nigdy, nigdy przedtem nie zginęło tyle osób, co właśnie w tej wojnie. Nigdy więcej, nigdy wcześniej Polska nie straciła tylu obywateli, bo ponad 6 milionów, ponad 17% wszelkiej ludności. Oblicze Polski ta wojna zmieniła. Zniknęły z naszej codzienności całe wspólnoty narodowe. Zostały wyniszczone. Również i zmieniły się od stuleci, nawet pomimo zaborów, widoczne granice etniczne Polaków. To ten konflikt zmienił również nie tylko rzeczywistość lat 40., 50., ale on również zmienił naszą rzeczywistość. Zmienił również nasze życie. I dlatego też wspominamy to wydarzenie z całą troską, ale też i wdzięcznością, że to, co zostało zamierzone w sercach niektórych ludzi, niektórych mędrców tego świata, to zostało w proch rozbite i zmiecione. To, co usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła, dziś możemy sobie również przypomnieć, iż wie Pan, że próżne są zamysły mędrców. Wydawało się niektórym ludziom, że są na tyle silni, na tyle potrafią pociągnąć za sobą rzeszę ludzi, Mając już doświadczenie totalitaryzmu, to nie tylko ten totalitaryzm, który zaczął się w 1933 roku, ale ten, który sięgał również i października 1917 roku. Te totalitaryzmy i ci ludzie myśleli, że mają już dostateczną władzę i siłę, aby budować nowy świat, nową rzeczywistość. Budować rzeczywistość, w której nie będzie miejsca dla Pana Boga, nie będzie miejsca dla wartości, jakie reprezentował Chrystus. Czy to dyktatura narodu, czy proletariatu miały zastąpić wszystko. I dlatego w imię tego podjęto te działania. I wiemy, jak się to skończyło. I widzimy, że to, co wyraża polska mądrość ludowa, mówiąca, że bez Pana Boga ani do proga, że to jest wynikające z głębokiego poznania również twierdzenie, również mądrość, która powinna towarzyszyć również i nam, że zamysły mędrców stają się próżne, jeżeli są oderwane od Bożej myśli, od Bożego przekazu. Oczywiście musimy powiedzieć, że koszt tej prawdy jest ogromny. Te miliony, które oddały swoje życie, to przecież nie można o tym zapomnieć. Ale przeciwstawienie się złu, ale świadectwo dobra kosztuje. Byśmy bez wiary naszej powiedzieli, że to bezsens. Ale jeżeli spojrzymy na życie człowieka jako na drogę prowadzącą od doczesności do wieczności, to będziemy mogli zobaczyć też i w innym świecie tych wszystkich poległych w obronie ojczyzny, tych wszystkich, którzy oddali swoje życie w imieniu prawdy i w imię prawdy.
Bo choć stracili je, to przecież zyskali wieczność. Choć zostali pozornie pokonani, to jednak zwyciężyli. I również to jest przesłanie dzisiejszego dnia, że zwycięstwo jest w wierności, w wierności nauczaniu Jezusa, w wierności miłości, w wierności dobra. Wszystko inne przeminie. Choć jeszcze są sądy, są prokuratorzy ścigający przestępców wojennych, to jednak za chwilę czas zrobi swoje. O nich zapomnimy, najwyżej historycy otwierać będą księgi z zapisanymi imionami, nazwiskami, datami, ale zostaną wymazani z pamięci. Natomiast ci, którzy pozornie utracili wszystko, ci są wzorem i ci są przykładem. To już święty Tertulian w II wieku mawiał, że krew chrześcijan jest posiewem chrześcijaństwa. To oni również dają nam moc i siłę do przezwyciężania trudności naszej codzienności. Są dla nas również wskazówką, jak żyć. Często powtarza się to pytanie, jak żyć? Odpowiedź jest jedna: godnie, zgodnie z Bożymi przykazaniami. I wtedy człowiek siebie zrealizuje i osiągnie szczęście. Niech ofiara poległych, spoczywających czy tu, czy na cmentarzu w Sobikowie, czy w Górze Kalwarii, czy gdziekolwiek w miejscach ich pamięci, niech będzie dla nas również światłem na naszej drodze życia i w naszych wyborach. Amen.